Witajcie wszyscy, ja jestem Wiśnia, a w dzisiejszym odcinku powiem trochę o znaczeniu słowa otaku. No cóż, taki trochę nietypowy vlog w kocich uszach, bo mam wrażenie, że jest to po prostu źle odbieranie i to jest bardzo krótki vlog, bardzo krótki, zajmie to mniej więcej 3-4 minuty, żeby tak to ująć, ale mam po prostu zamiar poprzez te kilka minut skłonić was do głębszej dyskusji, refleksji i tak dalej, i tak dalej. Więc cóż, nie rozumiem, dlaczego w cywilizacji zachodniej większość, raczej wszystkie negatywne cechy zostały po prostu odrzucone, zostały tylko te pozytywne i samo słowo otaku jest źle rozumiane, bo samo słowo otaku nie ogranicza się tylko przede wszystkim do anime, mangi, gier komputerowych. Ale także może się na przykład ograniczać do sportu, a może być także dotyczyć sportu. To po prostu samo słowo otaku samo w sobie znaczy po prostu miłować, lubić coś, być zafascynowany czymś do takiego stopnia, że nie odróżniamy rzeczywistości od fikcji. A też nie, z drugiej strony sportem to akurat jest zupełnie inaczej niż z animą i mangą czy grami komputerowymi. No cóż. Nie rozumiem, dlaczego ludzie nazywają siebie jako sami otaku, bo oglądają anime, bo czytają mangi i są otaku, bo tak. Natomiast w Japonii jest to bardzo negatywne słowo, głównie też przez Tsutomiego Mizayakiego, który dokonał potrójnego morderstwa na malutkich dziewczynkach i zwłoki podesłał ich rodzicom, wzorując się na jakiejś tam postaci z anime. A gdy policja go ujęła, znaleziono u niego ponad 6000 kaset z pornosami, horrorami i tak dalej. I głównie to bazowało na... Kurde, brakuje mi tego słowa. Na wątku lolicon, że tak, że głównie te filmy były lolicon. Lolicon to jest po prostu taka specyficzny dział, że ludzie po prostu uwielbiają małe dziewczynki. Boże, ja tego nie rozumiem. Nie rozumiem takich ludzi. Ach, to jest okropne moim zdaniem. I zresztą, żeby dopuścić się do morderstwa i wysłać szczątki dzieci rodzicom, to jest naprawdę okropne. Jak można z tego wywnioskować jak na szybko, to przez ten właśnie incydent większość społeczeństwa w Japonii uważa, że otaku to jest po prostu dosłownie taka osoba, która nie odróżnia już żyje tylko po prostu w świecie fikcji i nie interesuje go rzeczywistość i tak dalej, i tak dalej. Ach.
Tylko że na potrzeby kultury zachodniej zostało to jakoś odrzucone, a jeżeli słowo znaczy to, co znaczy, to nie rozumiem, dlaczego większość negatywnych cech została po prostu tak odrzucona. I dlaczego w Polsce ludzie, którzy lubią anime i mangę, nazywają siebie otaku, a nawet nie mają bladego pojęcia, że to nie ogranicza się tylko do anime i mangi, to nie ogranicza się no głównie do tego, no. Cóż. Sam w dzieciństwie też jakoś tak uważałem. Nie znając historii, uważałem, że to jest osoba, która nie ma po prostu życia i zajmuje się po prostu tą jedną rzeczą, bo jest zafascynowana i tak dalej. I dlatego, mimo że obejrzałem już prawie 4000 odcinków anime, bo oglądałem większość tasiemców, jakoś sam siebie nigdy nie będę nazywał otaku, nigdy na sobie nie będę mówił otaku. Tak, nazywa i mówi na siebie, tak, inteligentne bardzo z mojej strony. Przepraszam. Chodzi mi o to, że do nikogo nie powiem po prostu otaku. Bardziej bym określał siebie albo innych fani anime i mangi, ale nigdy w życiu otaku. No cóż, mam nadzieję, że to jest taki króciutki vlog, że was zainteresuje. Jeżeli chcecie, żebym poruszył jakieś konkretne tematy, to po prostu napiszcie komentarz tam na dole. Jeżeli się film podoba, to po prostu też tam kliknijcie na dole lubię to. Nie lubię to, tylko łapka w górę, no. W górę. No, łapki. A jeżeli chcecie więcej materiałów, nie tylko z vlogów, to zapraszam do subskrypcji. No cóż, myślę, że to byłoby na tyle. A drugi vlog będzie tak bardziej o anime. Jak uzasadnić, czemu rodzi się anime od kreskówki, i na ten vlog poświęcę już więcej czasu i lepiej się do tego przygotuję, znaczy lepiej. Co bądź, pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się i życzę im udanego dnia w dniu dzisiejszym. Jest cholernie ciepło, więc trzeba korzystać. No, dobra, na razie ludzie.